Jest mi bardzo miło, cieszę się, że mogę gościć na mojej rodzinnej ziemi. Województwo łódzkie jest dla nas bardzo ważne. Nie ma rozwoju Polski, nie ma rozwoju województwa łódzkiego bez rozwoju polskiego rolnictwa. Rząd, który reprezentuje, rząd Prawa i Sprawiedliwości, wspiera i będzie wspierał polską wieś, polskich rolników, zwłaszcza tych małych i średnich, zarówno na szczeblu rządowym, jak i będziemy sięgać również do funduszy unijnych, żeby wyrównać dopłaty dla rolników, żeby ten podział był równy i sprawiedliwy. Ale teraz chcę powiedzieć o kilku rzeczach, które udało się już zrobić tutaj również w tej skali naszej małej, wojewódzkiej. Marszałek województwa łódzkiego w tym roku przeznaczył rekordowo dużą dotację dla spółek wodnych. Szanowni Państwo, co to oznacza? To bardzo ważne, ponieważ chcemy, żeby zabezpieczyć rolników przed suszą, żeby nie tylko wypłacać, tak jak zrobiliśmy to w związku z ubiegłoroczną klęską suszy, rekordowe pieniądze za straty, jakie ponieśli rolnicy, ale chcemy również ich zabezpieczać, żeby do tych strat nie dochodziło. Stąd rekordowa dotacja 2,5 miliona złotych w tym roku dla spółek wodnych na gospodarkę wodną, ale budujemy również, co ważne, program małej retencji. Chcemy, żeby wody nie spływały do Bałtyku, tylko żeby je zabezpieczać tak, żeby tworzyć zbiorniki i zapobiegać, nie tylko rekompensować straty, ale przede wszystkim zapobiegać klęsce suszy. Bardzo ważne dla naszego województwa to również wapnowanie ziem. Wszyscy rolnicy wiedzą, że aż 70% gruntów w naszym województwie jest zakwaszonych. I właśnie Ministerstwo Rolnictwa i Ministerstwo Środowiska kończy pracę nad przyznaniem dotacji na zakup wapna dla rolników. Mam nadzieję, że ten program ruszy już po żniwach. To bardzo dobra wiadomość dla naszego województwa. I również na małe nasze lokalne społeczności granty sołeckie. Nie było tak dużych dopłat jak wypłat jak w tym roku. To rekordowa suma, po 10 tysięcy, szanowni państwo, na sołectwo. To jest tylko w 2019 roku więcej niż przeznaczano w ubiegłych 3 latach. Rząd Prawa i Sprawiedliwości również opracował, rolnicy już to pewnie wiedzą, w szczegółach będziemy po wystąpieniach do Państwa dyspozycji, żeby na ten temat rozmawiać i również informować, jeżeli są pewne braki w tym zakresie, plan dla wsi. Coż ten plan zakłada? No wszyscy Państwo wiecie, że między innymi dopłaty do paliwa rolniczego, wiele innych projektów, które będziemy realizować, ale to co ważne, chcemy przede wszystkim sięgnąć, żeby wesprzeć tych małych i średnich rolników, małe i średnie gospodarstwa, bo to przecież one produkują najzdrowszą, najsmaczniejszą nie tylko w Polsce, ale w Europie i na świecie żywność. Chcemy, żeby polski rolnik miał taki sam dostęp na rynki w krajach Unii Europejskiej jak rolnik z Francji i Niemiec. Chcemy, żeby rolnik na polską krowę czy polską świnię wyhodowaną w gospodarstwie, karmioną Paszą wytworzoną w tym gospodarstwie miał dopłaty takie, jak mają Finowie, Rumuni czy Włosi. Dlaczego inni mogą po te pieniądze sięgać, a my nie? Zrobimy wszystko, żeby polski rolnik był traktowany na równi z rolnikami w innych państwach Unii Europejskiej. Po to, szanowni państwo, idziemy do Parlamentu Europejskiego, żeby przebudować ten wstępnie założony budżet unijny, który jest dla nas niekorzystny, tak żebyśmy byli wszyscy równi. Polska jest krajem członkowskim Unii Europejskiej traktowanym na równi z innymi. Dlaczego? Dlatego, że bardzo dużo wnosimy, budujemy silną Unię przez naszą silną gospodarkę i tego samego chcemy, tej równowagi dla naszych obywateli, żeby nasze rodziny były tak samo wynagradzane, żeby ich stopa życiowa była na tym samym poziomie co rodziny niemieckiej czy francuskiej. Już wkrótce, za kilka lat chcemy dogonić Włochy, a potem gonić tych najlepszych. Dlatego trzymamy się wyznaczonego programu, programu, który naznaczyło nam Prawo i Sprawiedliwość, programu, który realizuje rząd Mateusza Morawieckiego i to jest nasz cel. Polska rodzina ma żyć godnie i od tego nie odstąpimy. Dzisiaj życzę Państwu przyjemnych obrad, zwiedzania. Sama chętnie odwiedzę stoiska i polecam się na przyszłość. Dziękuję za zaproszenie. Wszystkiego dobrego dla Państwa.